Hej, ja jestem Zaku i w tej serii omawiamy grę Root, ale dzisiaj nie będziemy mówić o żadnych nowych frakcjach, natomiast dzisiaj skupimy się na mapach gry, czyli na mapie zimowej z podstawowej wersji gry, której jeszcze nie zdążyliśmy omówić, oraz na drugiej mapie z drugiego dodatku Root Podziemia. Dla przykładu ja będę omawiać mapy na moich własnych playmatach, bo lubię playmaty, ale czy to jest normalna mapa, czy playmata, to tak naprawdę nie ma to znaczenia. Zacznijmy więc od mapy z podstawowej wersji gry, a raczej od tego, co znajduje się z tyłu. I jak od razu możemy widzieć na pierwszy rzut oka, jest to mapa zimowa. Czym charakteryzuje się mapa zimowa? Oprócz zimowej oczywistej szaty graficznej możemy zauważyć tutaj jedną bardzo ważną rzecz. Taką, że polany na mapie nie mają swoich symboli. Nie ma tutaj polan mysich, lisich, króliczych, nie ma w ogóle żadnych oznaczeń. I od tego właśnie są te dodatkowe żetony z podstawowej wersji gry, o których jeszcze nic nie mówiłem. Żetony z jednej strony na swoim awersie posiadają konkretne symbole polan, natomiast na rewersie jest właśnie ta grafika zimowa, co wskazuje na to, że to właśnie do tej zimowej mapy będą te żetony używane. Należy wziąć teraz te wszystkie żetony, zakryć je, czyli dać je awersem do dołu, wszystkie je mieszamy. Następnie zakryte żetony rozkładamy losowo po jednym żetonie przy każdej polanie i kiedy wszystkie już leżą na swoich miejscach, odkrywamy je w tym samym czasie. W ten sposób każda nasza rozgrywka będzie inna, ponieważ dane symbole polan inaczej będą rozkładały się na mapie. Dla niektórych frakcji może to być bardzo duże ułatwienie rozgrywki, a dla innych to będzie prawdziwe wyzwanie. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o mapę zimową, to jak zauważymy, niektóre polany, a w szczególności te na górze, są dużo bardziej oddzielone. Dojście do nich jest bardzo ograniczone względem tych polan z dolnej strony mapy. Ale jeszcze jedna ważna rzecz odnośnie mapy zimowej oraz rzeki i włóczęgi. Tak jak pamiętacie z poprzedniego filmu o włóczędze, mówiłem, że tak jak włóczęga porusza się do lasu, z lasu, rzeki nie mają absolutnie wpływu na jego ruch. Tutaj na mapie zimowej rzeka działa tak jak ścieżka. Także jakby jedno pole lasu nie jest tylko oddzielone od siebie ścieżkami, ale także oddzielone jest rzeką. Jest to na pewno dodatkowe ograniczenie przy ruchach dla włóczęgi i będzie mieć trochę ciężej, co bardzo będzie działało dla wszystkich na plus, żeby to włóczęga miał ciężej. I teraz kolejna mapa, którą dostajemy w drugim dodatku, Root Podziemia. I mapa z jednej strony wygląda o tak i dostajemy tutaj mapę jeziora. Czym charakteryzuje się ta właśnie mapa do Roota? No przede wszystkim widzimy tutaj na samym środku mapy ogromne jezioro. Do mapy także i do tego dodatku oczywiście dołączony jest o taki żeton tratwy.
I ten właśnie żeton przy początkowym rozłożeniu gry rozkładamy na jednej narożnej polanie, która sąsiaduje z jeziorem. Łatwo będzie rozróżnić te polany sąsiadujące z wodą, ponieważ wyglądają one także inaczej. Każda z nich ma narysowaną na mapie taką właśnie przystań, molo, miejsce na tą tratwę. I jak wygląda zasada tej tratwy? Jeśli nasz wojownik bądź wojownicy znajdują się na polanie przy jeziorze i znajduje się przy takiej polanie tratwa, wykonując standardową akcję ruchu, możemy przemieścić swoich wojowników na tratwie na dowolną inną polanę, która posiada właśnie, powiedzmy, to port, czyli na taką polanę, która sąsiaduje z jeziorem. Za taką akcję dodatkowo możemy dobrać jedną kartę. Ale co jeśli nasz wojownik bądź wojownicy znajdują się na polu przy jeziorze, a nie znajduje się tam tratwa? No niestety na inne takie same polany nie będą mogli się ruszyć, ani też nie będą mogli przywołać do siebie tratwy. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o mapę jeziora, to właśnie jest taka, że no, na tej mapie nie ma rzeki, ponieważ jezioro działa jak rzeka. Oznacza to, że gdy w grze występuje frakcja z pierwszego dodatku, czyli kompania plemion rzecznych, możemy od nich wykupić usługi, aby między takimi polanami się przemieszczać. I nie musimy używać wtedy tej łódki, tratwy czy, czy promu, zwał jak zwał, ale też nie dostajemy karty. Jeśli chodzi o zasady dla włóczęgi i o lasy. Każdy las, który sąsiaduje z wodą, to jest tak zwany las przybrzeżny. A las przybrzeżny sąsiaduje z dwoma najbliższymi przybrzeżnymi lasami. Jednak są one oddzielone nie ścieżkami, a polanami od siebie. Więc jeśli chyba chodzi o mapę jeziora, to wszystko. Także zobaczmy sobie drugą stronę, czyli mapę podziemi. Mapa podziemi, tu już robi się ciekawie. Wygląda na to, że jest bardzo dużo ścieżek, ale nie do końca, nie na początku gry. Powiedzmy sobie, o co tutaj chodzi. Jeśli chodzi o przygotowanie planszy podziemi, albo też planszy gór, ale szczerze mówiąc my zawsze to, to nazywamy podziemiami. Jak wygląda przygotowanie mapy gór? Do tego dostajemy takie specjalne znaczniki zamkniętych ścieżek. I te zamknięte ścieżki kładziemy na specjalnych żółtych polach. Będzie tych pól sześć. I to oznacza, że te ścieżki są zablokowane i nie możemy się nimi, przynajmniej na początku gry, ruszać. Następnie bierzemy taki fajny znacznik wieży i rozkładamy mniej więcej na środku planszy, na polanie, na której widnieje właśnie symbol takiej wieży. Ok, i teraz o co chodzi z tymi ścieżkami? Jeśli jakiekolwiek nasze komponenty znajdują się na polanie, przy której leży taka ścieżka, w ciągu naszego dnia, w trakcie naszej tury, możemy wydać kartę z ręki, obojętnie jaką, żeby taką ścieżkę usunąć. Po pierwsze, dostajemy za to jeden punkt zwycięstwa, a po drugie, odblokowuje nam to kolejną ścieżkę na mapie. Oczywiście, jeśli taka ścieżka jest zakryta przez żeton, to traktujemy to tak, jakby w ogóle tam nie było ścieżki. Czyli nie możemy przemieszczać się pomiędzy polanami właśnie z y, taką zamkniętą ścieżką, ani włóczęga nie może się zakradać też na takie polany. Jeśli natomiast chodzi o tą polanę. Ta środkowa polana z wieżą nazywa się przełęczą. I teraz, jeśli my na końcu naszego wieczora, czyli na koniec naszej tury, kontrolujemy tą właśnie polanę, to zdobywamy jeden punkt zwycięstwa. No i wiadomo, w turze kolejnego gracza ktoś może odbić tą polanę, także zdobyć jeden punkt, kolejny może też znowu przejąć taką polanę, zdobyć jeden punkt, a w naszej kolejnej turze my możemy znowu taką polanę odbić i także zdobyć jeden punkt. Szczególnie to miejsce jest bardzo fajne na samym końcu gry, kiedy szukamy tak naprawdę darmowych, pojedynczych punktów zwycięstwa. Ostatnia rzecz, jeśli chodzi o mapę gór, jest taka, że co prawda mamy tutaj rzekę, ale rzeka przechodzi jedynie przez trzy polany. Może w takim razie być to pewne utrudnienie dla kompanii plemion rzecznych, ponieważ no, pamiętajmy, że na podstawowej mapie tych polan jest aż pięć, a tutaj tylko trzy. Jeśli chodzi teraz o włóczęgę i właśnie tą mapę gór. Każdy obszar na mapie, który otoczony jest polanami czy ścieżkami, jest obszarem lasu. Obojętnie, czy na planszy narysowane są drzewa czy góry. Każdy taki obszar to obszar lasu. A jeśli chodzi o zamknięte ścieżki, czyli takie, na których nadal leży żeton zamkniętej ścieżki, przy zakradaniu się do sąsiadującego lasu włóczęga traktuje je jako zwykłe ścieżki, także nie blokują mu one tego przejścia pomiędzy lasami. I to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o mapę jedną i drugą. Także jak sami widzicie, oprócz różnych kombinacji frakcji w danych rozgrywkach, dla urozmaicenia możemy właśnie wykorzystywać różne mapy. A teraz powiemy sobie o jednej rzeczy, którą już jakiś czas temu otrzymałem od firmy ReDrewno. I dlaczego nie zrobiłem od razu filmu? Ponieważ nie chciałem z góry super zachwalać jakiegoś produktu, którego w ogóle nie przetestowałem. A jest to nic innego jak insert do gry Root. Ale na początek, co to w ogóle są inserty? Kwestia jest taka, że w podstawowej wersji jakby gry dostajemy wypraskę w pudełku, ale ta wypraska nie jest przygotowana na to, aby pomieścić wszystkie elementy dodatków. Z tego co wiem, Leder Games, czyli oryginalny wydawca, na tą chwilę nie planuje wykonywania Big Boxa, czyli takiego pudełka, który pomieściłby wszystkie dodatki. Więc jeśli chcemy fajnie zorganizować przestrzeń właśnie na podstawkę i dodatki w jednym, powiedzmy w jednym, zaraz do tego dojdę, pudełku, to właśnie do tego jest insert. Insert składa się z różnych pudełek, które są umieszczone właśnie w tym oryginalnym pudełku w z góry zaplanowany sposób. Wszystko musi pasować tutaj do siebie i powiem szczerze, że pasuje to bardzo dobrze. I jak tutaj widać, każda frakcja posiada dedykowane oddzielne pudełko.
Nawet żeby nic się nam nie pomieszało, w środku takiego pudełka znajduje się wypalany laserem wzór, żebyśmy nie pomylili, która frakcja idzie do którego pudełeczka. Każda frakcja ma więc swoje miejsce, a w takim mini pudełeczku na frakcję znajdują się także przegródki. I o tyle, kiedy nie miałem insertu, to miałem takie fajne, dedykowane woreczki do Roota, ale miały one jeden bardzo duży minus, no że w jednym worku znajduje się wszystko. Także żetony okrągłe i budynki, miple, dodatkowe jakieś rzeczy, tak jak na przykład krety mają takie miniaturowe drewniane korony. No wszystko latało luzem i rozkładanie tego to po prostu była tragedia. Tym bardziej, jeśli śledzicie mojego Instagrama, możecie zobaczyć, że bardzo często pojawiają się u mnie zdjęcia właśnie z Roota. Więc za każdym razem, jak musiałem wyciągać to wszystko do zdjęć, wysypywać z tych woreczków, to dostawałem szału. Także im częściej gracie, im częściej to wszystko rozstawiacie, tym bardziej taki insert Wam się przyda. Kolejna rzecz, która bardzo się przydaje w takich insertach, ano to jest wieczko z pleksy. I ta jedna prosta rzecz zapobiega temu, żeby wszystko w tym pudełku latało luzem. I teraz muszę przyznać, że na samym początku, jak wyciągnąłem to, co prawda dostałem złożony insert, ale właśnie absolutnie nie mogłem włożyć tych wieczek z pleksy. Ano dlaczego? Ponieważ jestem idiotą i co się okazało, że yy, na tym była taka folia ochronna. I właśnie przez tą dodatkową grubość samej tej folii ja nie byłem w stanie tych wieczek yy, włożyć. I to absolutnie nie jest minus, ponieważ po zdjęciu tej folii to wieczko ma idealnie taką grubość, żeby nam samo się nie zsuwało i żeby samo nie latało. I o ile i tak, i tak bez tej folii na samym początku muszę przyznać, że trochę opornie to chodziło, chociaż raz po pierwsze ja musiałem się przyzwyczaić do zamykania tego, a po drugie może wydaje mi się, że to jest kwestia wyrobienia, ponieważ po dziesięciu chyba razach jak rozkładałem tą grę, to jak widzicie teraz tutaj zamykam, otwieram, naprawdę nie ma z tym absolutnie żadnego problemu. Ok, wszystko ma swoje miejsce, ale niektórzy mogą się spytać, a co jak niedługo zostaną wydane kolejne dodatki do Roota? Ja powiem, że osobiście mam wydrukowany przeze mnie jeden dodatek z plików Print and Play, które zapewnił wydawca gry na swoim Kickstarterze i ja nie mam absolutnie żadnego problemu trzymać to w tym pudełku. Chłopaki z firmy ReDrewno oczywiście wzięli pod uwagę to, co jest problemem w wielu oryginalnych insertach z innych gier, ano fakt, iż niektóre takie wkładki nie przewidują miejsca na koszulkowanie kart. Tutaj, jeśli chodzi o karty, mamy naprawdę bardzo dużo miejsca i ja obie talie przechowuję w jednym miejscu na karty. Jest jeszcze drugie pudełko na karty, które wygląda tak, oczywiście ze swoim dedykowanym wieczkiem. I to pudełko jest o tyle fajne, że możemy y, całą talię, która tutaj jest, razem z tym pudełkiem wyciągnąć sobie na stół podczas gry, no i korzystać z tego.
Tak więc jeśli ja nie koszulkuję kart, co widzicie po moich filmach, to taką całą frakcję wkładam do pudełka właśnie tego na jedną talię kart. Tutaj spokojnie się też zmieści druga frakcja, więc jeśli nie koszulkujecie kart, to spokojnie możecie takie frakcje tutaj upchnąć. Co prawda znalazłem tutaj jeszcze jedno pudełko, które wychodzi mi w połowie puste. Także to też można na coś zorganizować. Należy jednak wspomnieć, że w insercie niestety nie wszystko się mieści. Będziemy potrzebowali jednego z dwóch pudełek od dodatków do gry, które pomieści nam mapy oraz planszetki graczy. Być może więc jak teraz dojdą nowe dodatki, a trochę tego będzie, ponieważ dostaniemy dwie nowe frakcje i dostaniemy jeszcze najemników od każdej już frakcji, która jest w grze, także naprawdę będzie tego sporo, więc miejmy nadzieję, że może ReDrewno pomyśli o kolejnym małym insercie do drugiego z pudełek. Zobaczymy. Także przechodząc do ogólnego podsumowania. Czy absolutnie trzeba posiadać insert do Roota i bez niego ta gra w ogóle nie ma sensu? No absolutnie nie. Bez insertu przeżyjemy, będziemy mogli sobie to trzymać w woreczkach strunowych, tak jak ja trzymałem to w woreczkach wcześniej i nic nam się złego ani grze najprawdopodobniej nie stanie. Jest jeszcze druga sprawa. Czy ja osobiście kupiłbym ten insert, gdybym wiedział, jak to wszystko działa i nie dostałbym go od firmy ReDrewno, za co serdecznie dziękuję. I moja odpowiedź naprawdę brzmi tak. A dlaczego? Ponieważ bardzo często gram w Roota i tutaj znajduje się bardzo dużo frakcji. Do tej pory z insertami miałem niewiele wspólnego, raczej miałem taką jedną tylko przygodę, że kupiłem insert bodajże do horrorów Arkham i szczerze mówiąc od czasu jak kupiłem insert grę może wyciągnąłem ze trzy razy, także uważam to za nietrafiony zakup, więc naprawdę jeśli często gracie w jakiekolwiek gry, które mają pewne problemy przy rozkładaniu, mają wiele komponentów, to inserty są super. Te małe pudełeczka przynajmniej raz, jak nie dwa razy w tygodniu, a czasami nawet jak nie trzy razy w tygodniu, pozwalają mi zaoszczędzić naprawdę kupę, kupę czasu. Jeśli więc jesteście fanami gry Root, mojej ukochanej gry, to z całego serca polecam Wam, kupcie sobie taki insert. Z tego co wiem, to firma ReDrewno w ofercie ma inserty sklejkowe, czyli dokładnie ten insert, on jest zrobiony z drewna, ze sklejki, ma wypalone oznaczenia poszczególnych frakcji na pudełkach, ale są także inserty malowane bądź inserty z innych materiałów. Wejdźcie sobie na stronę, która jest w linku pod tym filmem, zobaczcie sobie, co by Wam przypasowało. A tymczasem to wszystko na dzisiaj i zapraszam za tydzień najprawdopodobniej. Omówimy sobie jaszczurzych kultystów. Do zobaczenia.